Oh! Oh! Ho, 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 ho. Yay!
Mitch, to nie było miłe z twojej strony.
Yay! Hey! Anbo Bibi!
Hej, Miranda.
Lili Mali Babo!
Ha,
Oh, Bibi!
A co to za hałas?
Oh!
Co tutaj się wyprawia?
Sipa,
Czy to może być trzęsienie ziemi?
Oh!
Więc lepiej stąd szybko zmiatajmy.
Panama, ha,
Mam nadzieję, że to już koniec. Już nic nie słychać?
Ah,
O nie, trzęsienie znowu wróciło. Uważajcie! Chyba musimy znaleźć inne schronienie. Maverick, lepiej to zostaw. Zobacz, ktoś ciebie potrzebuje. W naszym miasteczku miało miejsce trzęsienie ziemi. Milo, Mitch i Miranda są w niebezpieczeństwie. Jedźmy i zobaczmy, jak możemy im pomóc.
Banana, banana, ba, inama.
Hej Mike, możesz z nami pojechać? Nasi przyjaciele potrzebują pomocy. Super! Zatem jedźmy! Przyjaciele, już jest Maverick.
Anbo bibi lili mali babo.
Spokojnie, powoli, on nic nie rozumie.
Nama ba, banana, banana, ba.
Zgadza się, Maverick, Miranda jest uwięziona pod tym gruzem. I jak ją uwolnimy?
Ah, mana, minama.
Twierdzisz, że to zadanie dla Mike'a? Dalej, Mike, do dzieła! I lepiej się pospiesz. Lada chwila może nadejść kolejne trzęsienie ziemi. O, tak jak mówiłem, nadchodzi kolejne! Miranda, czy z tobą wszystko w porządku? Już dobrze, Maverick i Mike zaraz cię uwolnią.
Oh,
Jeszcze tylko trochę, Mike. Mike, uważaj!
Whoa.
Świetna robota.
Nama ba.
Okej, teraz wszyscy ruszajcie za Maverickiem. Musimy się stąd jak najszybciej wydostać. A dokąd tak właściwie jedziemy, Maverick?
Mama ba.
W góry? Na najwyższy punkt w naszym mieście?
Ba na na ma na ma.
Dobra robota, moi drodzy. Tutaj jesteście bezpieczni. Uratowaliście Mirandę. Każdy powinien mieć takich przyjaciół jak ty, Miranda. Dziękujemy, Maverick. Do zobaczenia.